Cześć wszystkim. No tak, wracam pomału do zdrowia. W tym tygodniu zacząłem trenować. A jutro półmaraton w Jedlinie. Szósty półmaraton w Jedlinie Zdrój. Góry Wałbrzyskie. Niezbyt wymagający, mam nadzieję, no ale pogoda będzie kiepska. Ma padać, ma być załamanie dzisiaj w nocy. No i szlaki tamtejsze mogą być dość błotniste i niezbyt miłe do ścigania się. Zresztą bardzo muszę uważać na swoją kostkę, no bo jako że na ostatnim biegu skręciłem kostkę, jestem wciąż w trakcie regeneracji. No podczas tych 2 tygodni bez biegania, no straciłem trochę na formie. Treningi teraz jak wlatuję, no to tak 30-40 sekund wolniej biegam na pierwszym zakresie. Organizm, widzę, ciało chce biec szybciej, wie jak biec szybciej, ale serce niestety nie pozwala. Serce nie słucha, jak to się mawia, nie? Dobra, będę się teraz pakował. Duża butla wody, żeby wody nie zabrakło, a żeby nie trzeba było kupować. Buty, biorę Innovate'y, te, w których ostatnio skręciłem kostkę. No ale jako że ma być błoto, no to myślę, że te kolce zdecydowanie głębokie no będą miały lepszą trakcję niż w tych Kigerach Nike, w których kolców z przodu praktycznie nic nie zostało. Wieczorkiem spokojne czytanko. Szczęśliwi biegają ultra. Do Jedliny jest jakieś 110 km, godzina 30. Start jest o godzinie 10. Myślę, że na 9 jak będę, to będzie super. Półtorej godziny. 7:30 wyjazd. No, ostatnio na sztafecie górskiej musiałem na miejscu być o godzinie 6:30, co było naprawdę wyczynem. Trzecia w nocy start. Dziś na szczęście można się trochę wyspać jeszcze. Jakieś ładowanko na wieczór węglowodanów. I co? No i dobry sen przed jutrzejszym startem. I będzie można się sprawdzać kolejny raz, kolejny dzień, kolejny Wyścig, kolejne emocje. Ponoć bardzo fajny wyścig. A, ważna sprawa. Tutaj hint od kolegi, który w ogóle powiedział mi o tym półmaratonie, polecił mi go. Ważna sprawa to jest czołówka. Część trasy biegnie się w tunelu kolejowym. Dzień dobry. Dzień dobry. Ktoś chce iść na spacer? Chyba zawiało. Dobra, 6:24. Ogólnie jest jeszcze większy klops. Jak patrzyłem na pogodę w Jedlinie, teraz jest 5 stopni, a jak tam dojadę, będą 3. Także będzie zimno. To co? Ruszamy. Szybka kawka na stacji. I w drodze. Tu już chłodno. 14 niby stopni, ale dopiero wyjechałem z garażu, więc pewnie jest zimniej. No dobra, jestem na miejscu. Jest 5 stopni. Wszystko w chmurach, także myślę, że pogoda się już nie poprawi, ale będzie zabawa. Dobra, idę. Szybki kibelek. Odbiór pakietów. No i trzeba się szykować.
No i co, tak się napakowałem na przebranie, że nie wziąłem spodni, więc będę wracał w tych, których biegłem. Numer odebrany. 140. Siedzę w aucie, bo pada. I w zasadzie nie ma co tracić ciepła przed biegiem. No, myślę, że przebiorę się i tak pół godzinki przed pójdę się dogrzewać, potruchtam, pośmigam. No i trzeba będzie lecieć zaraz potem. Tak, że mam pół godzinki na siedzenie w aucie. Ja mam jeszcze taki ściągacz na kostkę. No dobra, przejechane, przebiegnięte w zasadzie. Uff. Trasa fajna, błotnista. W tunelu niestety padła mi czołówka. Okazało się, że baterie były nienaładowane. No, miejsce chyba 105. Troszeczkę sobie jednak pogoniłem. Nie byłem w stanie się shamować, tylko na ciężkich takich technicznych biegach sobie dałem spokój i przepuściłem, nie wiem, 30 osób może przez siebie. Fajnie, fajnie, bardzo fajny bieg. Trochę zmoczyło trasę i nie było aż tak łatwo dzięki temu. Super. Tam sobie biegną, zbiegają pomalutku wszyscy. Końcóweczkę fajnie przesprintowałem. Także bardzo zadowolony jestem. No dobra, mówiłem, że jestem taki przygotowany, super i fajnie. Mam czołówkę, nie? Wybiegam przed tunelem, odpalam, a ona nie świeci, bo baterie padły. Wczoraj jeszcze sprawdzałem, nawet na filmie będzie widać, że się świeciła, a okazuje się, że <laughs> jednak gdzieś w trasie, nie wiem, czy mi się włączyła i baterie przestały działać, także biegłem na telefonie. No, a tunel dość długi, więc 10 minut się nim biegło. Śmieszna sprawa, bardzo ciemno, dużo kamieni, można skręcić kostkę, trzeba uważać. W połowie tunelu jeszcze leci jakiś techno. No fajnie, fajnie zorganizowana impreza.